Obecnie znajdujemy się na targach Eurobike, największych targach rowerowych na świecie, które odbywają się każdego sierpnia we Friedrichshafen. Kross jest obecny tu od kilku lat. Wszystko po to, aby móc dotrzeć do klientów spoza Polski. Sezon dwa tysiące czternasty to kolejna ewolucja dla rowerów marki Kross. Przygotowaliśmy pełną ofertę rowerów enduro. Kross Moon to odpowiedź tak naprawdę na rosnącą popularność rowerów enduro czy tego typu jazdy. Razem z, z, z product managerem ścigamy się w zawodach enduro. Przygotowaliśmy trzy rowery zbudowane na aluminiowych ramach z stu sześćdziesięciomilimetrowym skokiem.
Testy właściwie rozpoczęły się już w zeszłym sezonie. Cały, całą końcówkę sezonu jeździliśmy w polskich górach, jak też na Korsyce.
Zawieszenie w Moonie zostało oparte na systemie z wirtualnym punktem obrotu. System ten na-, idealnie nadaje się do konstrukcji rowerów przystosowanych do, do enduro. Idealnie pokonuje małe nierówności i wybiera wszystkie przeszkody na trasie. Zawieszenie w pierwszej fa-, fazie jest bardzo czułe, po czym w połowie skoku się utwardza.
Oczywiście wyposażone w wszystkie najnowsze standardy, takie jak taperowana główka sterów, sztywna oś sto czterdzieści dwa milimetry, support press fit, przewód do reverba, który jest schowany w dolnej rurze. Zastosowaliśmy inserty w hamulcu w mocowaniu post-mount po to, aby podczas dokręcania hamulca przypadkiem nie urwać gwintów.
W kolekcji dwa tysiące czternastym zupełnie inaczej podeszliśmy do projektowania ram niż w poprzednich sezonach.
Wszystkie ramy w rowerach M T B zostały gruntownie przerobione.
Chcieliśmy nadać im coś wspólnego, pewien wspólny mianownik. Jest to takie widoczne we wszystkich ramach subtelne przejście z górnej rury na tylne widełki ramy.
Oprócz samego designu zastosowaliśmy lepszy materiał.
Rama z serii Race wykonana jest z nowego materiału aluminium ultralight. Jest to wytrzymalszy materiał od pozostałych, które wykorzystujemy. Dzięki temu możemy zrobić lżejszą ramę w porównaniu do poprzedniego sezonu.
Głównym założeniem kolorystycznym modeli M T B było to, żeby najwyższe modele topowe były utrzymane w kolorystyce monochromatycznej, czarno-czarnej, na zasadzie połączenia matu i połysku.
Koło dwadzieścia siedem i pół cala łączy zalety koła dwadzieścia dziewięć cali i dwadzieścia sześć cali w jednym rowerze. Najważniejszą zaletą tych kół jest ich większa średnica, która, dzięki której rower lepiej przejeżdża przez nierówności, ale jednocześnie jest bardziej zwinny niż rower na kołach dwadzieścia dziewięć cali. W tym roku zaprezentowaliśmy siedem modeli o tym rozmiarze kół, z czego trzy rowery zbudowane są na ramach karbonowych, a pozostałe cztery na ramach aluminiowych.
Ramy z serii Active i Sport mają swoje damskie odpowiedniki, które są bazą dla rowerów damskich Lea. Rowery te mamy zarówno na kołach dwadzieścia sześć cali, dwa modele na kołach dwadzieścia dziewięć cali.
Rowery z grupy Cruiser są skierowane głównie do osób młodych, które lubią się wyróżniać w tłumie, w miejskim otoczeniu. Dlatego są te kolory bardzo wyraziste, energetyczne. Modele z grupy Comfort przekształciły się w tym roku na grupę Modo. Z tego względu również grafika została odświeżona i dostosowana do tego, żeby ona stała się bardziej modowa. Cała grafika w wszystkich modelach miejskich została odświeżona, odnowiona.
I odzież tak naprawdę powstała na podstawie kolekcji rowerowej. Kolory, wzory są przede wszystkim spójne z tym, co możemy zobaczyć w najwyższych rowerach. Oprócz tego też w tym roku powstała specjalna linia dla najbardziej wymagających użytkowników. Jest to linia jesienno-zimowa.
Kross to tak naprawdę już marka europejska z powodzeniem sprzedająca swoje rowery czy w Hiszpanii, czy na Węgrzech, czy w Rosji, czy w Czechach. Wszędzie tam można zobaczyć rowery marki Kross.